Witaj. Chciałbyś stworzyć dla siebie ładną grafikę, bądź też masz zdjęcie, które chciałbyś obrobić lepiej, dzięki które chciałbyś też wrzucić na swój profil na Facebooku czy to na Instagramie, ale nie jesteś profesjonalnym grafikiem, nie robiłeś wcześniej takich rzeczy, nie masz też odpowiedniego programu, więc w tym nagraniu pokażę Ci, jak w prosty sposób możesz takie grafiki tworzyć, czy też polepszać swoje zdjęcia. Jak widzisz, jestem na stronie canva.pl, gdzie w bardzo szybki i prosty sposób można takie rzeczy robić i co też jest wygodne, wiele materiałów jest tam darmowych, które można wykorzystać. Żeby mieć tam konto, zarejestrować sobie konto na tej stronie jest to banalnie proste. Logujesz się za pomocą, rejestrujesz się za pomocą właśnie swojego konta w Google czy Facebook, bądź też rejestrujesz się za pomocą swojego maila. Ja już mam tutaj konto, więc się zaloguję, pokażę Ci jak to prosto wygląda. Wybierasz oczywiście, wybieram to konto, bo tam mam materiały już przygotowane. I jesteśmy już właśnie na tej stronie, na swoim koncie. I teraz, w zależności jakie grafikę, na jakie medium społecznościowe chcesz tworzyć, może tak jak widzisz, jest to wpis na Facebooku, czy relacja na Instagramie, post na Instagramie, bądź grafika jest też nie szablonowa. Takie grafiki na przykład tworzę do wydarzeń na Facebooku, gdzie tu nie ma takiej opcji, więc trzeba wymiar tej grafiki wpisać sobie samemu, szerokość i wysokość, jaka ta grafika ma mieć. Dla przykładu najprościej zrobimy wpis na Facebooku. Ok, jak widzisz, strona się załadowała. Po lewej stronie możesz skorzystać z gotowych szablonów, bądź też wrzucić swoje zdjęcie, bądź skorzystać z bazy zdjęć, które są już tutaj dostępne. Teraz dla przykładu, w zależności do czego ma być ta grafika, co ma przedstawiać. Załóżmy, że zbliża się weekend i chcesz sobie jakąś weekendową grafikę wrzucić, więc wpisujesz w wyszukiwarce weekend i masz do dyspozycji wiele różnych propozycji. Jedne są, tak jak wspomniałem, darmowe, niektóre są płatne, dostępne tylko jeżeli masz konto opłacone, jeżeli masz wykupioną subskrypcję, więc możesz z nich korzystać, ale tych darmowych grafik i zdjęć jest sporo. No i dla przykładu wrzućmy to, zaznaczasz dwa razy, jest grafika wrzucona. O, nawet dwa razy mi się wrzuciło, więc jak jest zaznaczona, żeby ją usunąć, naciskasz po prostu delete i grafika jest już usunięta. Możesz również myszką, klikając prawym klawiszem myszki i też usuwasz tą grafikę. Dla przykładu zrobię jedną jedno zdjęcie, jak można je upgrade'ować, jak można poprawić jakość twojego zdjęcia, żeby wyglądało lepiej. Na przykład chcesz wrzucić je na swój fanpage z dodatkowym tekstem i z grafiką. I żeby załadować swoje zdjęcia z komputera tutaj, żebyś mógł je wykorzystać, przechodzisz w przycisk przesłane, prześlij obraz lub wideo i wybierasz w zależności skąd to zdjęcie chcesz wrzucić. Czy to właśnie z urządzenia, z biblioteki, którą masz w urządzeniu, czy z różnych portali, gdzie ona już tam widnieje. Ja tą grafikę już tutaj mam wrzuconą i wykorzystamy to zdjęcie. I teraz jak widzisz, zdjęcie jest, no nie jest na całej powierzchni tej grafiki, która ma być w poście. Więc możesz to zrobić, żeby ją dopasować, możesz właśnie za pomocą myszki ją ustawić tak, żeby była dopasowana całkowicie, bądź też po prostu nacisnąć prawym klawiszem myszki i ustaw obraz jako tło. Naciskasz i widzisz, że jest dopasowana. Jeżeli kadr Ci na przykład nie pasuje, coś jest obcięte nie tak, możesz to dostosować też indywidualnie. Dwa razy naciskasz na to zdjęcie, widzisz, wychodzi poza ramy wymiaru postu facebookowego, więc w tym wypadku możesz sobie przesunąć w prawo, czasem do góry, w lewo. Tu akurat wysokość jest dopasowana, szerokość jest tylko, szerokość tego zdjęcia jest większa niż wymiary postu na Facebooku. Załóżmy, że zrobimy dla przykładu tak jak jest, dwa razy myszką i to znika. I teraz chciałbym ulepszyć jakość tego zdjęcia, chciałbym dodać tekst, chciałbym dodać logo. Logo już tutaj też mam załadowane. Możesz przesunąć tak jak ja teraz myszką, bądź po prostu nacisnąć raz i to logo się pojawia. Dopasowujesz wymiar, miejsce, w którym ma się znajdować. Ja zrobię o tak tutaj. I tym oto sposobem logo jest na miejscu, w którym Ci odpowiada. Możesz też wykorzystać, widzisz jak tutaj przesuwam, dopasowuję też mi linię. I teraz pokazuję, że to logo jest na środku tego zdjęcia, więc tak zostawiam. Chciałbym do tego dodać też obramówkę. Przykładowo, tu mam ostatnio używane, wybiorę tą. I też ona nie jest dopasowana, więc ustawiasz sobie wymiary tak, jak Tobie odpowiadają. Wysokość, szerokość robimy tak. Tu jeszcze w bok i trochę do góry. Ok. Ale jak widzisz, no kolor mi nie odpowiada, więc kolor zmienię na biały. Tutaj jest ok, biały. Równie dobrze, jak widzisz, możesz wykorzystać kolory, które z Canva już wykryła, jakie znajdują się na zdjęciu, żeby dopasować się do zdjęcia. O, załóżmy niebieski. No nawet całkiem dobrze to wygląda, zostawię na niebieski. Ale zasłania tutaj logo, więc żeby zmienić, żeby logo było widoczne na pierwszym miejscu, więc naciskasz prawym klawiszem myszy na tą obramówkę, Przesuń na dół i wówczas logo jest na pierwszym miejscu. Tutaj w białe pole klikasz dwa razy i te oznaczenia Ci znikają. Jak widzisz, zaczyna to nabierać innego wyglądu. Załóżmy, że chcesz dodać jeszcze do tego tekst, więc wchodzisz w przycisk tekst. Ja z reguły wybieram którąś z tych. Masz do dyspozycji na przykład tutaj różne gotowe już wzory. Ja z reguły wybieram któryś, załóżmy ten. To w większości przypadków nie ma znaczenia. Dodaj podtytuł i wpisujesz sobie tekst, jaki chcesz dodać. Ja tutaj wpiszę ten, który sztosowni event. OK. <coughs> Tekst jest dodany, ale jest on niewidoczny, więc przede wszystkim tak, wybierasz sobie tekst czcionki, wzór czcionki, jaką chciałbyś użyć. Weźmy tutaj na przykład pierwszą z brzegu. Możesz, jeżeli masz jakąś wybraną już gotową czcionkę, możesz sobie ją tutaj wpisać i wyszukać ci odpowiednią czcionkę, taką jaką chcesz mieć dopasowaną. Ja wybiorę tutaj pierwszą z brzegu. Jak widzisz, czcionka się zmieniła, ale kolor mi nie odpowiada, więc wybiorę kolor tak, żeby był spójny z logo. Jak widzisz, logo jest tutaj dodane i jego kolory też można tutaj dostosować do loga. Zostawiam ten zielony. Z tym, że no ten... O, i widzisz, i też sobie ustawiasz, w jakiej pozycji to logo ma być. Ja go zostawię centralnie, tak jak tutaj jest na dole. Z tym, że też no, ten napis nie do końca jest widoczny, więc żeby go uwypuklić, tak samo możesz dodać do niego tło, które zaraz Ci pokażę, jak zmieni widoczność tego tekstu. W elementy, ten kształt i zmniejszasz go tak, żeby on był w całości pokrywał właśnie ten tekst, który chcesz uwypuklić. Żeby no to dopasować sobie możesz odpowiednio, jak Tobie pasuje. Zostawię tak. I też możesz zmienić przeźroczystość tego tekstu, tej obramówki z tyłu, tego tła, żeby albo było 100%, żeby zakrywało to, co jest za tekstem, albo żeby było widać, co się za nim znajduje. Na przykład, jak widzisz, w tym wypadku nogi nie są całkowicie zasłonięte. I tym oto sposobem taką grafikę możesz... Aha, jeszcze jedna rzecz, możesz sobie dodać różnego rodzaju elementy, czy jakąś buźkę, czy ewentualnie jakiś GIF, jakąś dodatkową grafikę, żeby dodać cokolwiek, to co chcesz, żeby na tym zdjęciu się znajdowało. Jeżeli, nie wiem, dany dodatek Ci się nie podoba, to po prostu delete'em usuwasz i jest gotowe.
I teraz, żeby to zdjęcie mieć dla siebie, po prostu dajesz tutaj i na dole jest zapisz. I to zdjęcie Ci się wtedy pobiera. Mi tu akurat teraz kamera zasłania, ale jak widzisz, końcem myszki jeszcze ją łapię. Pobierz. Trwa przygotowanie projektu. Zapisujesz sobie na dysku i grafika już jest gotowa. Różne wzory i różne szablony można wykorzystać do tego, żeby tworzyć odpowiednie i fajne grafiki. Tu ogranicza Cię tylko Twoja wyobraźnia, żeby wykorzystać materiały, które są dostępne w celu tworzenia właśnie, czy w celu polepszania zdjęć, w celu dodawania różnych dodatków do zdjęcia, czy to właśnie loga, czy napisu, czy też ewentualnie jakiś naklejek, buziek, nie buziek, tego typu rzeczy. Jeżeli masz jakieś wyzwania jeszcze w tworzeniu grafik, chcesz, żeby stworzyć jakieśkolwiek nagranie, jak ulepszyć zdjęcie, czy też jak dodać, jak stworzyć jakąśkolwiek grafikę, to zostaw wiadomość, napisz w komentarzu, na pewno się do tego odniesiemy i stworzymy takie nagranie, żeby ulepszyć Twoje działania właśnie w tej kwestii. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym wideo.